Witam na kanale INZET. Dzisiaj w programie opentoonz zrobimy animowaną pastę typu beczka. Miałem takie zapytania w komentarzach od Was, więc spróbujemy się pobawić. Zacznijmy może od narysowania czegoś, potem nagramy trochę głosu i zobaczymy, jak to wyjdzie. Wybieramy sobie narzędzie. Nie, najpierw sobie dodamy warstwę, nowy level wektorowy i wybieramy sobie brush tool i zobaczmy, jak narysujemy naszego gościa z beczki. Ok, trochę krzywo wyszło, ale można poprawić. Jest to warstwa wektorowa. Wciskamy tutaj Ctrl Point Editor, naciskamy na gościa, możemy sobie przybliżyć i wtedy możemy sobie go poprawić, narysować tak, jakbyśmy chcieli. Ok, tutaj ten punkt może dołączymy. Jakieś punkty możemy pousuwać, jak są zbędne. Dobra, ten sobie usuniemy, delete. Ten jest też taki koślawy trochę, ale go zrobimy tak, ok. I teraz dodamy jakieś oczy. Może narzędziem kółka zrobimy coś. Jedno oko, drugie oko. Zawsze możemy sobie poprzestawiać. Ok. Jakieś ręce mu dorysujemy. Znowu brush tool wybieramy i rysujemy mu jakieś ręce. Ok, jedna i druga. No i teraz jego buzię przybliżymy sobie i o tak gdzieś miał tu po środku jakąś taką krechę. No, powiedzmy, zawsze możecie sobie dorysować jakieś tam włosy, inne rzeczy, jakąś koszulkę. Można gościa pokolorować.
No ale my go zostawimy tak jak teraz. Trochę rozszerzymy tu animację, albo nie, na razie nie będę rozszerzał. Na razie nagramy do gościa głos i będziemy poruszać jego buzią. Dobra, ja do nagrywania używam Reapera. Może nagrajmy coś. Stałem tak sobie w parku i nagle widzę nic. I mówię do nic. Ej, nic, co się nie ruszasz? A nic nie mówi nic. Powtarzam. Ej, nic. No. Dobra, nagraliśmy sobie jakąś głupotę. Nie wiem w ogóle, jak mi to przyszło na myśl. Utniemy sobie. Dotąd utniemy. I wyrenderujemy to do MP3. File, render. I zapiszmy to jako drugie. MP3, ok, render. No i mamy. No i teraz idziemy do naszego gościa. I powiedzmy, że ten gościu sobie pierw będzie szedł w jakiś sposób. To zacznijmy. Może, ok, on sobie tyle będzie szedł. Tu zaznaczymy pierwszą klatkę, klucz. I narzędzie animacji, pozycja. Przesuniemy sobie go stąd i tu na tą ostatnią klatkę, którą wpisaliśmy na linię czasu. I sobie zmniejszyłem gościa, nie o to chodziło. Powiedzmy, że on sobie tutaj przyszedł. Widać, mam onion skin włączone, pokazuje nam się poprzednia klatka. No i dobra, i on sobie tu przyszedł. No i teraz sobie chwilę postoi. I odtąd zaczniemy jego gadane. I tu mam plik nagrany, dwójka. Przekładam to tu. Przeciągam. OK.
No i mamy zaimportowane audio nasze, nagrane wcześniej. Jeżeli nam nie pasuje miejsce, bo na przykład tutaj widać, że się zaczyna gadanie, to możemy sobie zaznaczyć drugą klatką ten cały audio plik i z lewej strony tutaj, gdzie są takie te kolorowe z boku panele, po prostu przesunąć góra-dół. No dobra, powiedzmy, że nam to pasuje. Teraz odtąd będziemy mieli gadane, czyli dotąd możemy sobie przesunąć normalnie gościa niemówiącego. I dobra. No i odtąd weźmiemy sobie tutaj ten rysunek, zduplikujemy. Wystarczy D nacisnąć. OK. I teraz dwójkę wybieramy i weźmiemy mu usta. Powiększymy, jakby się ruszały. Powiedzmy w ten sposób. I mamy 1, 2, 1, 2. Ok. No i teraz oto gościu zaczyna mówić, czyli tutaj weźmiemy sobie dwójkę, wpiszemy i tak będziemy po 3 klatki robić. Czyli 2, ok, 1, 3 razy znowu. I teraz 3. O, coś mi się tu porąbało, co to za... A, 3 nie ma, przepraszam, 2. 2, 2, 2. I teraz znowu 1, 1, 1. I teraz możemy trochę skopiować tego, czyli zaznaczamy tą część, prawy kopiuj. I teraz tutaj możemy Ctrl V i widzicie, nam wkleja. Ok, tu jeszcze wkleimy, tu widzę trochę przestałem mówić, czyli dwójka jest otwarta, jedynka, jedynkę przez... Aha, nie, nie można tak, czyli napiszemy dalej 1, 1, 1, 1, bo tu ma zamkniętą buzię i tu widać nic nie mówię. Tutaj zaczniemy już dwójeczki. Tu w sumie możemy wkleić to, co wcześniej skopiowaliśmy. Ctrl V, bo zacząłem od dwójki, czyli otwartej buzi. Tu znowu coś mówię. Ctrl V, Ctrl V. Tu jest jedynka, przestałem trochę mówić, czyli tu też piszemy jedyneczkę.
1, 1, 1 i tu już możemy Ctrl V, bo od dwójki się, och, coś się porąbało. Ctrl V, idzie gadam, Ctrl V, gadam. I tutaj nie mówię dłuższy czas, czyli będzie jedynka. Wpisuję tutaj jedynkę i sobie tą jedynkę przeciągam. Ok, aż dotąd. I teraz następna klatka, zaczynam mówić Ctrl V od dwójki, usta otwarte. Cały czas mówię Ctrl V. O, powiedzmy, że dalej mówię Ctrl V. Tu trochę nie mówiłem, to tu zmienimy na 1. 1, 1, 1. Tutaj zacząłem mówić. To te sobie mogę usunąć, zaznaczam delete, Ctrl V dwójka, OK, Ctrl V, idzie tutaj, nie mówię przez dłuższy czas, dlaczego podwójny klik, jedynka i idziemy w dół do momentu, kiedy mówię. OK, znowu Ctrl V, mówię tutaj, Ctrl V, Ctrl V i tutaj znowu nie mówię, jest jedynka, idę w dół, tutaj zaczynam coś gadać, czyli tak, tu znowu nie mówię, jedynka, przesuwam, Enter i do końca. No, to by było tak. Wiem, co źle zrobiłem, po prostu sekwencje, które mówi narrator, zrobiłem, jakby on też gadał. Więc zobaczmy, jak to wyszło. A, tu pierw idzie. Dobra, sobie idzie.
Stałem tak sobie w parku i nagle widzę nic. I mówię do nic. Ej, nic, co się nie ruszasz?
A nic nie mówi nic. Powtarzam. Ej, nic. Stałem tak sobie w parku i nagle widzę nic. I mówię do nic. Ej, nic, co się nie ruszasz? A nic nie mówi nic.
No, można sobie poprawiać tutaj. Widzę w niektórych miejscach te usta mogłyby
Powtarzam.
być albo więcej otwarte, albo więcej zamknięte. No, pokażę wam przykład. Ale nie wiem, czy chcecie się aż tak bawić w to. No, ale zaraz wam pokażę.
Stałem tak sobie w parku i nagle widzę nic.
No, na przykład tutaj było,
Widzę nic.
bo widzę, powinno być trochę zamknięte usta moim zdaniem.
Nagle widzę nic.
Tu powinno być zamknięte moim zdaniem. Zrobię sobie jedynkę. Zobaczmy, jak to teraz wyjdzie.
Nagle widzę nic.
I nic też powinno być krótsze.
Nic.
Nic powinno być dłużej po prostu otwarte, a nie otwarte i zamknięte, więc zobaczmy.
Widzę nic. I mówię.
No. Moim zdaniem tak to wygląda lepiej.
I nagle widzę nic. I mówię do nic. Ej, nic, co się nie ruszasz? A nic nie mówi nic. Powtarzam. Ej, nic.
Tu przy ej też
I nagle widzę nic. I mówię do nic.
powinno być
Ej, nic, co się nie ruszasz?
duże otwarte.
A nic nie mówi nic. Powtarzam. Ej!
Przy ej, tu powinno być dłużej otwarte usta. To już tak czasami możecie sobie sam sprawdzić, jak mówicie, na przykład takie ej, to widzicie sami, jak sobie spróbujecie, że usta są otwarte cały czas, nie otwiera się, nie zamyka, więc no ale to już jest jak głęboko chcecie w to iść, czy musi być to naprawdę realne, czy nie. Taka pasta. Zobaczmy, jak to teraz wyszło.
Ej, nic!
No, widzicie?
I nagle widzę nic. I mówię do nic. Ej, nic, co się nie ruszasz? A nic nie mówi nic. Powtarzam. Ej, nic!
No, to takie nic można też narysować. Powiedzmy, zróbmy nową warstwę. Możecie na tej samej warstwie rysować, wtedy tu wam się pojawią te rysunki. Możecie stworzyć nową. Ja stworzę nową. Narysuję to nic. Gdzie to nic jest? Przesuniemy gdzieś tu wyżej było. Na razie tu zostawię. A tu zobaczymy, gdzie jest nic.
Stałem tak sobie w parku i nagle widzę nic.
Tu jest nic. 102 klatka. Dobra, teraz gdzie ja tamtą ustawiłem? Tu jest. Sobie przesunę na 102 i od niej zacznę rysować. Dobra, tu mam to wybrane i rysuję nic. To na razie zamknę, żeby nie było widać. I rysujemy nasze nic. Napiszemy nic. Nic. I sobie narysujemy jakąś taką ramkę. Jakaś głupota. Powiedzmy, że zrobimy mu jakąś tam perspektywę. Jakiś trójwymiar.
Dobra, jest nic. I nam się pojawiło. Zobaczmy, jak to wygląda.
I nagle widzę nic. I mówię do nic.
No. To teraz musimy to usunąć, żeby nie pokazywało się podwójnie. Jedna i druga warstwa. Ok.
Stałem tak sobie w parku i nagle widzę nic. I mówię do nic. Ej, nic, co się...
Dobra, tego tu przesuniemy trochę. Całego. Bo on się pojawia tutaj wcześniej. Znaczy mówi nic wcześniej, więc to sobie przesuniemy. Tutaj dodamy. Przesuniemy, żeby było bardziej dłużej. I teraz zobaczymy, jak wygląda. Dobra, tu idzie.
Stałem tak sobie w parku i nagle widzę nic. I mówię do nic. Ej, nic, co się nie ruszasz?
Dobra. Jest głupota. Teraz następne zrobimy sobie tutaj tło jakieś, że sobie stoi w parku, czyli narysujemy drzewo. Znowu warstwa wektorowa. Może pierwsze zaznaczę tutaj. O, warstwa wektorowa jest i na tej warstwie narysujemy sobie jakieś drzewo czy coś tam. Jest jedno drzewo. Tu jakiś krzak. I tyle. Dobra, teraz przeciągniemy sobie przez całą naszą animację, oprócz przybliżenia na nic nie będziemy robić. No i reszta będzie se stał w tym parku. Dobra. Zobaczymy, jak to wygląda.
Stałem tak sobie w parku i nagle widzę nic. I mówię do nic. Ej, nic, co się nie ruszasz? A nic nie mówi nic. Powtarzam. Ej, nic.
Dobra, jeszcze do naszego krajobrazu dorysujemy sobie nasze leżące nic. Więc to jest ta warstwa i tutaj sobie leży to nasze nic, sobie przybliżę. Dobra, jest nasze nic. Jedziemy od początku.
Stałem tak sobie w parku i nagle widzę nic. I mówię do nic. Ej, nic, co się nie ruszasz? A nic nie mówi nic. Powtarzam. Ej, nic.
No. No i to by było na tyle. Spróbujcie sami zrobić swoją pastę. Pobawcie się w animację. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie w komentarzach, łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. I napiszcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć a propos programu opentoonz. Pozdrawiam, cześć.